Dzisiejsza noc była wyjątkowa, no bo spałam tutaj w samochodzie pana, który mnie wziął na stopa i ja już nie wytrzymałam jednak tej imprezy. Musiałam iść się położyć i spałam jak zabita. Kiedy on przyszedł rano się położyć, to wszystkie samochody już dały radę odjechać, oprócz naszego i jeszcze jednego. No i hit, i śpimy. Jeden samochód, <laughs> jedyny, który był oprócz naszego na parkingu, uderzył w nasz samochód w zderzak z przodu, ale na szczęście lekko nic się nie stało, no ale niezła jazda. A teraz wam pokażę, jak pan śpi. Słodziutko. Cześć moi drodzy, jestem teraz na festiwalu, na który w życiu bym nie pomyślała, że trafię, czyli na łapanie krów jakby w takiej prerii, w takim gąszczu. I jest to po prostu festiwal, który łączy się z wieloletnią kulturą przekazywaną z pokolenia na pokolenie, kulturą vaqueiros, a ta festa nazywa się Pega de Boi no Mato, czyli łapanie po prostu tych krów w lesie, ale to jest taki jakby rodzaj vaquejady, czyli czegoś związanego właśnie z krowami, z tą kulturą taką jak na Dzikim Zachodzie. Wyprowadzałem konie, tam idę zobaczyć. Czyli jeszcze niektórzy zawodnicy dzisiaj przyjeżdżają, bo dużo ludzi bardzo przyjechało wczoraj, ale dlatego, że była impreza po prostu.
Bem, estamos aqui prestigiando a festa do amigo Caio Ferraz. É uma festa tradição grande que a gente anda por todos os lugares, somos incentivador, ajuda os amigos. Viemos com um caminhão com 16 vaqueiros. Estamos aí, botar no boi do homem, 41 boi aí, é uma premiação boa. Vamos lá.
I vocês participam muito tempo na festa assim?
É muito tempo, muito tempo, desde pequeno, quando comecei a montar cavalo, ele tá começando agora, tá começando a andar, irmão, tá começando a andar.
É seu filho? Irmão. Ah! E tu anda quanto tempo de cavalo já?
Desde os 5 anos.
Desde 5 anos de idade, ele tem 12 anos já.
Uou!
Tá com 12 anos,
E vai participar na vaquejada?
Não, hoje não, hoje ele vai, só eu vou pro mato, ele vai ficar aqui prestigiando aí, mas eu vou, só eu vou a casa de boa.
Hoje não.
Eu vi que quando a galera entra nesse matagal, sai tudo arranhado, tudo.
É, só amigo lá, sai com a cara cortada.
Mas eu vejo que você gosta.
<laughs> Mas é bom demais.
<laughs> Que bom.
É muito bom, é animado, é bom demais.
E isso funciona como? Todo mundo vai atrás dessas vacas?
É, esses caras que tá encurado aqui de cavalo, vai, quando for 11 horas ele vai liberar o gado, quando for 1 hora da tarde, vai soltar os vaqueiros, a gente vai à procura desse gado aí. Tem um lato no pescoço, quem pega, tira o lato, traz só o lato, solta a reis no mato.
Ah, e tem quantas vacas?
São 41 reis, 41 boi.
E você sabe quantas pessoas vão participar?
Deve ir aí em torno de 500 hoje.
Uou!
Uns 500.
É enorme. E esse tipo de festa acontece frequente?
Todo fim de semana tem uma. Tá todo fim de semana tem festa, é verdade.
Sério? Então vocês vivem para isso, eu acho.
Hoje tem duas, tem uma aqui, tem outra na Ema. É duas festas perto. É isso, entendeu?
Uou! E vocês vão realmente cada fim da semana?
É, quase todo final de semana a gente tá indo uma.
Eu não sei como vocês pegam força para fazer isso.
É corrido, é corrido.
É pronto.
E qual é o prêmio?
Não, aí tem uns. Aqui hoje tem 40 boi de 600, valendo R$ 600, e um boi de 3 mil ou uma moto. Quem pegar ou quiser o dinheiro, ele vai dar 3 mil. Se quiser a moto, ele dá a moto. A moto dos funerais nova. Vamos lá, procura.
Wow. E para entrar no competição assim?
Aí pagamos R$ 130 de inscrição. 130.
E vale a pena?
Vale, vale, é bom diversão.
Você já ganhou?
Já peguei gado, já. Mas a gente anda que é bom, animado, a diversão é boa. Mas já peguei.
Imagino, imagino. E com cavalos, porque eles acreditam que também ficam todo arranhado depois.
É, mas, não, mas os caras não sofrem muito não. Eles sofrem forçado, né, no mato, mas eles já são acostumados.
Już zaraz będzie się zaczynać ta gonitwa. Jestem właśnie w trailerze z jedzeniem. Trafiłam tutaj z tym panem, który jej ma na imię Honi i podróżuje, sprzedając hamburgery z trailera i wziął mnie już po zmierzchu na stopa. No jesteśmy tutaj.
Eia, sauda minha amiga Júlia, eita galega arrumada. Ela é fã de poesia, de amor e de toada. Eu vou cantar com firmeza, sei que ela é polonesa, vê a vaquejada. Eia.
Seu nome?
Carlinhos.
E tu participa quanto tempo no eventos assim?
Tem uns 10.
10 anos?
É.
Tu tem quantos anos?
18.
Não, participa com 8 anos já.
É.
Uou! E o que você gosta demais na vaquejada?
Tudo. Um moidinho bom.
<laughs> Eu poderia filmar essa carne aqui? Tutaj panowie przygotowują, smażą mięso. O, tutaj jeszcze jest końcówka. Proszę. Całe takie ruszty ogromne. I tutaj to mięso się suszy.
Który już jest gotowy do smażenia. Niezła jazda na tym drucie kolczastym, słuchajcie. No i tak jak widzicie tutaj krajobraz to jest coś takiego, nie? Caatinga to się nazywa, czyli właściwie głównie takie niskie krzewy. No, taki folklor, słuchajcie. Ja myślę, że to, co nam mówili o tym, żeby nie przechodzić za koniem, bo cię kopnie, to jest mit, bo tutaj wszyscy łażą tak, jakby po prostu to było normalne i jedni za drugimi też. Nigdy nie widziałam tyle koni w jednym czasie. No ale mam takie mieszane uczucia co do tego, nie? To chyba da radę to zobaczyć, że w sumie spoko, że jest jakaś taka impreza, ale ja jestem przeciwna jednak wykorzystywaniu zwierząt do rozrywki. Bo nie wiemy, czy te zwierzęta, czy one to lubią, czy one tego nie lubią. Taka jest prawda, niestety smutna. Tutaj jest taki koń, którego już wcześniej gładziłam i on jest cały urynsztukowany, ale boli to, że on ma tutaj na przykład takie metalowe. Też te rzeczy, które oni tu zakładają na konie, one są no jak ze średniowiecza niektóre, nie? Zresztą widać chyba. To jest impreza zdominowana przez facetów. Tutaj mam wrażenie, że kobiety to są tylko do pomocy.
Isso é você, sua polonesa. <laughs> Sua polo brasileira.
<laughs>
<laughs>
Qual é seu nome?
Meu nome é Rony, eu moro no Pernambuco, sou mineiro, morei 35 anos em São Paulo e hoje eu vivo no Pernambuco, viajando de cidade em cidade, trabalhando, conhecendo pessoas, curtindo e sou apaixonado por pessoas e por locais.
E o que você atrai nessa vida na estrada? Porque você viaja como? Explica para nós.
Eu viajo com meu trailer, com meu carro, conhecendo pessoas. Lógico que eu trabalho com meu trailer, fazendo hambúrguer, mas o mais interessante de tudo isso é conhecer pessoas, fazer amizades. E o que eu tenho mais aqui nessa região é amizades. Eu conheço muita gente, as pessoas gostam de mim, porque eu não sou muito de brigar com ninguém, não sou de discutir com ninguém, sou de fazer amizades com todo mundo.
Qual é seu sonho?
Meu sonho Meu sonho é viver na estrada. <laughs> É viver na estrada, andando, conhecendo as pessoas e me apaixonando cada dia mais por pessoas.
E se você pudesse viajar para um lugar sem olhar custo, tipo, qual lugar seria?
Hoje, eu acho que eu viajaria, hoje eu faria uma viagem aonde o meu trailer é conhecido, na Rota 66, na Rota 66, que é a rota mais conhecida dos Estados Unidos.
Aham.
É um sonho meu conhecer essa rota. E eu vou trabalhar para isso. Quem sabe um dia eu vou conhecer.
Com trailer?
Com o meu ônibus. Com o meu ônibus. Eu comprei um ônibus e eu vou trabalhar com ônibus.
E qual mensagem você tem para o mundo?
Pro mundo, ame as pessoas, faça amizades, seja feliz e não importe com dinheiro. Dinheiro não é nada. Amizade é tudo. Amigos é tudo. Eu acho que dinheiro vale muito, amizade vale muito mais do que dinheiro.
Que dá alegria para você na sua vida?
Viver, viver a cada dia isso. Olhar para o horizonte e ver o sol nascer. Olhar de tarde e ver o sol se pôr. E saber que no outro dia ele vai amanhecer e eu vou estar ali para ver ele. A ideologia de que você pode conquistar tudo através de você, da sua amizade, do seu amor, do seu carinho, da sua vida, e olhar para frente e ver que amanhã sempre vai ter um novo dia. E esse novo dia vai brilhar. O sol brilha para todos, mas ele só aquece alguns, né? E é aquele que levanta com força de vontade para vencer. E eu sou um desses. Todo dia eu levanto com essa força de vontade. E não olho para nada, só olho para o horizonte e vejo que ele vai se pôr. E que ele vai nascer. Só isso. <laughs>
<laughs> Qual coisa você gosta de cozinhar demais? Que você é um cozinheiro?
Que eu gosto de cozinhar demais.
Sim.
O que eu mais gosto de fazer, é uma comida bem simples. Arroz, feijão, batata frita, bife acebolado e ovo em cima. Eu amo, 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 amo.
<laughs>
De paixão. Sou apaixonado por isso.
Ah, que massa.
Mas o que eu gosto de ensinar as pessoas é isso. Cozinhar é uma arte, viver é uma arte e sonhar faz parte.
<laughs> Adorei.
Né?
Przed chwilą wyszłam z tej imprezy i teraz idę na wylotówkę, ale powiem wam, że mam łzy w oczach, bo takich super ludzi poznałam.
Że zawsze to jest taki ból trochę, jak musisz już ruszyć w dalszą drogę, a jednocześnie wiesz, że to jest twoje przeznaczenie i że to jest wszystko przechodnie. I w ogóle ja przed wyprawą sobie zrobiłam kilka tatuaży. Jeden z nich to jest ten tutaj, który mówi Isso também passa, czyli to też minie. No i to jest bardzo emocjonujące zawsze się żegnać z tymi ludźmi, ale jednocześnie wiesz, że to wszystko to jest takie chwilowe, nie? I że trzeba czerpać na maksa z tego całym sobą, bo raz się żyje tylko te momenty. I właśnie teraz jak wychodziłam, to ta dziewczyna, z którą się tak skumałam, Eduarda, tak ją polubiłam i tak się utożsamiłam trochę z jej historią, bo trochę miała takich podobnych wątków jak moja. I tak samo Honi. Jego historię też troszeczkę bardziej poznałam. Powiedział mi kilka takich rzeczy bardzo osobistych. I to też tak zbliża, że ktoś jest w stanie się otworzyć przed tobą, nawet z takimi osobistymi rzeczami czasem, mimo że wcale cię nie zna, nie? I Honi, mega się popłakałam, jak się żegnaliśmy. Zresztą mam łzy w oczach wciąż, bo takich dobrych ludzi, jak się poznaje, takich dobrych do ogryzka samego, nie? To jest niesamowite i to też tak pokazuje, ile my mamy nad sobą do pracy jeszcze, nie? Ile ja mam nad sobą do pracy, żeby... Ale tu ładny kamień. <laughs> Ja se kamienie zbieram. Ile ja mam do pracy nad sobą jeszcze, żeby dotrzeć do takiej miłości bezwarunkowej, jak widzę w niektórych ludziach, nie? No a z kolei z tą Eduardą, no to na koniec poszłam do niej i dałam jej takie kolczyki, które dostałam ja też w prezencie. Bardzo je lubię. Dostałam je od Dominiki, która kiedyś była u mnie na wyprawie. Ale za bardzo nie miałam nic innego, żeby jej dać. Takiego, żeby zostało jej to na pamiątkę. I dałam jej te kolczyki i poszłam się spakować. A ona w tym czasie poszła do samochodu i jeszcze mnie tak uściskała na sam koniec i też mi dała swoje kolczyki. Więc zrobiliśmy taką wymianę. Jestem mega wdzięczna za to wszystko. Co za doświadczenie w ogóle. No ale teraz czas ruszyć na estradę. Ja już stąd widzę, zaraz wam pokażę, co jest przede mną też. O, dziewczyny tu kiwały do mnie.
Tutaj droga przede mną, na końcu jacyś też vaqueiros na koniach. Te drzewa to w ogóle jest moje odkrycie tej wyprawy. One się nazywają agaroba. I tak naprawdę one tylko służą do tego, żeby dać je krowom. One mają taki owoc trochę smakiem podobny, bym powiedziała, do lukrecji. Taki żółty strąg, ale akurat w tym momencie jeszcze nie ma. A tutaj też możecie zobaczyć, jak tak spontanicznie po prostu od czasu do czasu rosną takie kaktusy. Gdzieniegdzie i czasem mają też owoce. Może gdzieś złapię tego stopa. Chyba nie. Jedną z najwspanialszych rzeczy na stopa, tak jak ja widzę te wyprawy, to jest fakt, że żyjesz tu i teraz, że praktycznie nie masz za bardzo planu, gdzie ty dojedziesz, jak ty zrobisz. No akurat teraz mam te dwa plany, te dwa przystanki, nie? Czyli Salvador i Paulo Afonso, no i moim celem jest Rio. Tam też jakby mam plan, ale generalnie nie masz tego planu. Więc bierzesz to, co życie tobie podsuwa i to jest niesamowite. Uczenie się tej otwartości na to, że kurde, mogłam sobie w sumie wczoraj spać na tej stacji benzynowej, nie? Ale tak los chciał, że mi podsunął tego niego i też gdybym nie była na to otwarta, to też bym tu nigdy nie trafiła tak naprawdę. Więc to jest mega, mega nauka na pewno. I opa! Tutaj też jest tak, że wszyscy się witają jeszcze. To jest jakaś wiocha na końcu niczego. Zobaczcie, jakie tu pustkowie. To po prostu jak to wygląda. O. Płot zrobiony zazwyczaj z takich właśnie jakichś prostych badyli. Tutaj to drzewo agaroby, co wam mówiłam. Od moich znajomych dzieli mnie wciąż ponad 100 kilometrów. Nie wiem, czy dotrę tam dzisiaj. W tym momencie po prostu cieszę się życiem. Krajobrazem, gorącym powietrzem, szurającą pod stopami szosą oraz tym, jak wzbogacił mnie ten dzień. Dziękuję. To jest właśnie to, jak wygląda droga na pograniczu Bahia, Pernambuco, Piauí. Spróbuję go złapać. O, jedzie ktoś jeszcze w moją stronę, zaraz zobaczymy. Trochę ruszyłam tak w tą estradę, ale nie wiem, w sumie chyba po to, żeby nie stać w miejscu zwyczajnie. Zobaczymy, czy on gdzieś mnie zawiezie.
No idziemy. Tutaj akurat farma palm kokosowych. Jurema é um pau da ciência, é um pau encantado que todos querem saber. Jest, biegnę, zabrał mnie pan. Jeszcze nie wiem, czy to pan jest. Oi, tudo bem? Eu tô indo sentido de Paulo Afonso, mas qualquer coisa tá ótimo. Obrigada!
Do outro lado.
De outro lado.
Dá pra botar tua bolsa em cima da outra ali?
Dá.
É o quê? Mexicano é o quê?
Eu sou polonesa. Aby nie przegapić kolejnej części tej wyprawy, daj lajczka i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia!